Cześć, zapraszam Was na odcinek, w którym opowiem Wam o nowej wersji śpiwora Polaris marki Volven. Wersja ta nazywa się Polaris Evo. Opowiem też o tym, czym się różni od swojego poprzednika, czyli śpiwora Polaris. Na początek może kilka słów o samym śpiworze Polaris, ponieważ jest to niedościgniony bestseller marki Volven. Był to pierwszy śpiwór z naturalnym puchowym wypełnieniem w ofercie tej marki i bardzo szybko zyskał uznanie wśród naszych klientów. Wszystko dlatego, że oczywiście ma wszystkie te cechy, które zawdzięczamy naturalnemu puchowi, czyli świetnie się kompresuje, ma niską wagę, no i tutaj temperatura komfortu wynosi około 6 stopni. Dzięki temu można go używać przez większość roku w plenerze, no i oczywiście też w schroniskach. Do tego wszystkiego dochodzi świetny stosunek jakości do ceny, ponieważ w ofercie innych marek możecie sobie porównać, że ten śpiwór wychodzi bardzo korzystnie przy swoich parametrach. No i sam śpiwór jest wykonany bardzo jakościowo i super się w nim śpi. Ma na przykład bardzo przytulny kaptur ze ściągaczem oraz kołnierz termiczny, więc jeśli robi się chłodniej, można się tym bardzo szybko otulić i zabezpieczyć przed chłodem. Mam dzisiaj przed sobą cały przekrój historii tego śpiwora i zaczynając od mojej lewej, pierwsza wersja śpiwora Polaris, jaka była w sprzedaży, jeszcze ze starym logo. Bardzo wielu z Was może go mieć, ponieważ był bardzo długo w sprzedaży, no i sprzedawał się bardzo dobrze, jak na bestsellera przystało. Druga wersja, czyli taka stosunkowo młoda, z odświeżonym lekko designem, po rebrandingu logo i bardzo tu były kosmetyczne zmiany. W samym śpiworze parametry nie zmieniły się w ogóle. No i najnowsza wersja, czyli wersja Polaris Evo. I co ważne, te wersje obie są cały czas w sprzedaży i są sprzedawane jednocześnie. To nie jest tak, że jedna wypiera drugą, więc zaraz przejdziemy do tego, żeby opowiedzieć o różnicach między nimi, żebyście mogli świadomie podjąć wybór, który chcecie sobie kupić. Na początku mam dla Was bardzo ważną informację, ponieważ będę mówiła teraz o różnicy w materiale, ale chcę zaznaczyć, że parametry śpiworów, jeśli chodzi o termikę, w obu wersjach są takie same. Więc przejdźmy do serca naszych Polarisów, czyli wypełnienia puchowego. No i pierwsza różnica jest taka, że w wersji standardowej jest to puch naturalny, kaczy o sprężystości 700 Qin, natomiast w wersji Polaris Evo jest to 750 sprężystość. No i co za tym idzie, dzięki większej sprężystości taki śpiwór trochę lepiej się kompresuje, ale jeszcze jedna jest ważna różnica, że ten nowy Polaris Evo dostał certyfikat RDS. Czyli mamy tutaj pewność potwierdzoną, że puch został pozyskany w sposób odpowiedzialny, etyczny, no i bez cierpienia zwierząt. Byliśmy wewnątrz śpiworów, teraz czas się przyjrzeć tym, co na zewnątrz, czyli materiałom zewnętrznym. No i jaka jest różnica? Oba materiały to są tkaniny nylonowe, natomiast w wersji Polaris Evo te tkaniny są ciut lepsze, Splot jest bardziej gęsty, dzięki temu jest mniejsze ryzyko, że puch będzie wydostawał się na zewnątrz. No i poza tym materiał wewnętrzny został zrobiony z takiej bardziej miękkiej tkaniny, co powoduje, że przyjemniej się w nim śpi. Co jest jeszcze bardzo ważne, no to tkanina została zabezpieczona impregnacją DWR, co chroni w dużym stopniu od wilgoci, jeżeli będziecie spali w takich warunkach. No i jeszcze jest jedna ważna cecha, czyli oba materiały, akurat i w wersji Polaris Evo, i w wersji standardowej, jest to materiał ze specjalnym tkaniem, które się nazywa Ripstop, co zabezpiecza trochę przed podziurawieniem materiału, czyli jeżeli gdzieś zahaczycie, to ten specjalny sposób tkania w taką charakterystyczną krateczkę, to akurat widać gołym okiem i to się często w outdoorze wykorzystuje, w outdoorowej odzieży czy sprzętach. Ta specjalna krateczka powoduje to, że jeśli powstanie Wam gdzieś mała dziurka, no to jest zabezpieczona przed tym, żeby się nie potargać, nie poszarpać dalej. Dzięki temu śpiwór po prostu zyskuje zwiększoną trwałość. Teraz dobra informacja i wielki uśmiech w stronę naszych klientów, którzy ten śpiwór już mają, ponieważ zmienił się w nowej wersji, czyli w Polarisie Evo, zamek, a konkretnie jego maszynka do otwierania, zamykania. Już pokażę Wam różnicę, chociaż Kuba tu pewnie zaczaruje i na przybitce pokażę Wam to jeszcze w przybliżeniu, więc zobaczycie. Natomiast tak, w starszej wersji zamek był dosyć klasyczny i standardowy. Jest, ta wersja cały czas jest w sprzedaży, tak jak mówiłam. Natomiast w wersji Evo zamek jest szerszy, ta maszynka jest szersza, chodzi bardzo, bardzo płynnie i zapobiega to wcinaniu się materiału pomiędzy strony zamka. Co jeszcze zobaczymy, gdy zajrzymy do wnętrza naszego śpiwora? No to zaglądnijmy. W środku, na listwie obok kieszonki, zobaczycie dokładne parametry temperaturowe, komfort, limit i ekstremum. Jest też wyraźnie zaznaczony certyfikat RDS, ale co może Was jeszcze zainteresować? Jest też pokazana instrukcja prania, więc nie musicie się jej uczyć na pamięć ze strony, szukać metek, które się spierają i tak dalej. Macie ją tutaj zawsze pod ręką, jeżeli tylko zajdzie taka potrzeba, żeby ten śpiwór wyprać. Ostatnie różnice, o jakich chcę Wam dzisiaj powiedzieć, to są różnice w takich jakby dodatkach do śpiwora, czyli tak, worki kompresyjne odrobinkę się od siebie różnią. W Polarisie Evo worek jest taki bardziej miękki, w Polarisie standardowym jest nieco sztywniejszy, a dodatkowo Polaris Evo nieco łatwiej się pakuje do worka, ponieważ ten worek jest ciut większy i jeszcze ma ulepszone klamerki, które łatwo możecie sobie odhaczyć, żeby śpiwór wypakować. Jest jeszcze jedna różnica, która ma bardzo duże znaczenie przy przechowywaniu śpiwora puchowego, ponieważ do Polarisa Evo dołączamy bawełniany worek, który właśnie służy temu, że jak wracacie z wyjazdu, to taki śpiwór po wypakowaniu, wysuszeniu, wypraniu, cokolwiek z nim robicie, pakujecie do tego worka i w ten sposób bezpiecznie przechowujecie sobie śpiwór do następnego wyjazdu.
Udało mi się już opowiedzieć o wszystkich różnicach, jakie występują między tymi dwoma wersjami śpiwora Polaris. Na koniec jeszcze tylko powiem, że możecie je zobaczyć sobie na stronie, są w różnych kolorach. W Polarisie standardowym są to 3 kolory do wyboru, w Polarisie Evo są 2 kolory. Te kolory są różne, więc po kolorach również poznacie, która to jest wersja śpiwora. Na koniec bardzo dobra informacja, ponieważ te wszystkie ulepszenia, które występują w najnowszej wersji, czyli Polaris Evo, udało się zamknąć w bardzo podobnej cenie, więc oba śpiwory kosztują podobnie. Teraz decyzja należy do Was, na którą wersję się zdecydujecie i co zaważy na Waszym wyborze. Dziękuję Wam bardzo za uwagę i do zobaczenia. Cześć!